Gmina Police udzieliła wsparcia rodzinie z Uniemyśla, która w pożarze straciła cały dorobek życia. Pożar zaskoczył domowników 13 lutego w środku nocy. Na szczęście nikomu nic się nie stało.
Ja byłem na tym miejscu zaraz w godzinach rannych, stwierdziłem, że nie ma ofiar w ludziach, to na szczęście, a następnie w poniedziałek już przystąpiliśmy do prac, aby pomóc tej rodzinie. Zaprosiłem o opiekę społeczną, u nas zarządzania kryzysowe. Ja osobiście byłem i żeśmy dokonali oględzin już całkowite, żeśmy podjęli decyzję o pomocy.
Wsparcia udzielił policki Transnet, udostępniając kontener na zgliszcza oraz pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej.
I zawsze jest ta współpraca z lokalnymi mieszkańcami ze strony moich pracowników socjalnych, organizowanie się do pomocy innego rodzaju. Natomiast jeżeli chodzi o pomoc w sytuacjach klęski żywiołowej, no tutaj sprawa wygląda trochę inaczej, ponieważ my możemy udzielić pomocy ze środków gminy, ale burmistrz również może wystąpić do wojewody o dodatkowe środki, więc tutaj jest jakby troszkę większa możliwość udzielenia pomocy.
Pogorzelcy na razie zamieszkali u rodziny, potrzebują pomocy materialnej, chcą odbudować swój dom.
Nie bądźmy obojętni, nie bądźmy obojętni na krzywdę ludzką. Starajmy się nieść pomoc tym ludziom, bo okazane serce zawsze wraca, dobro zawsze powraca.
Straż Pożarna apeluje do mieszkańców o zachowanie rozwagi przy eksploatacji urządzeń grzewczych. Nie zapominajmy o czyszczeniu przewodów kominowych i przeglądach technicznych.
Cały czas zdarzają się przypadki, że oprócz tych szczelnych okien to są zasłaniane kratki wentylacyjne. Jak mówią nam nasi koledzy kominiarze, mistrzowie kominiarscy, w żaden sposób to nie wpływa na nasz komfort użytkowania tych naszych mieszkań. Pojawia się wilgoć, pleśń, jest to bardzo szkodliwe. No a w skrajnym przypadku może pojawić się czad i niestety tracimy życie w tych miejscach, gdzie czujemy się najbezpieczniej, najbardziej bezpieczni.
Osoby, które chciałyby wesprzeć rodzinę z Uniemyśla, mogą wpłacać dowolne kwoty za pośrednictwem zbiórki na stronie internetowej zrzutka.pl.